To jest prawda o całej Katerynie, Katarzynie Kowalskiej. I spróbuj, nie wpuszczasz nas nikogo.
Dobrze, nie wpuszczę.
Nie wpuszczasz! Zablokuj się, albo stąd wyjdź najlepiej. Bo słuchasz na żywo.
Dobrze, nie. Jezu.
Będę krzyczał. To jest cała prawda tej Katerynie kurwie, tej szmacie. Chcesz? Słyszę całą prawdę? Kurwisko wyrwało mi z tego Cypru, kurwa, zrobiło z Cypryjki, kurwa, kawał kurwy, reszta szmaty. Jej facet przystawiał lodówki, poprzestawiał szafki, zrobili jej brudasice, kurwa, że nie dba o apartament. Gówno prawda. Każdemu się zbiera brud za szafkami, tak jak za paznokciami, kurwa. Szmaciarze jebane Polaki, cebulaki, kurwa. Taka jest Katerina, psychicznie chora, kurwa. Bo zazdrościła Cypryjce, że zrobiłem jej gwiazdę. Powiedziała, że ona miała po dziesięć obserwacji, na początku ludzie siedzieli tylko po dziesięć osób. Ale chciała mieć też po dwieście, po trzysta i miałem jej z niej zrobić gwiazdę. Zabrałem jej z tego Cypru, pojechałem do Gdańska. Powiedziała, że ma dla mnie dom, kurwa, żeby do niej mieszkał. Zgodziłem się, wyjechałem z tego Cypru, kurwa, i to jest jebana prawda. Dopiero na lotnisku, kurwa, jak mnie zatrzymała policja, bo za często jeździłem na y, turecką stronę, to mnie zatrzymali za papierosy i za narkotyki, kurwa, niby, że przemycałem, tak zgłosili, nie? Wiadomo. Od razu spierdoliła Katarzyna już pierwszego dnia. Od razu spierdoliła, zostawili mnie na tym lotnisku i chuj, nie, taka kurwa jebana. Ale chuj, y, zadzwoniła moja moderatorka Eliza. Y, mogę powiedzieć nazwisko Stefanek. I powiedziała, wracaj ty kurwo, kurwa, masz go pilnować, że stamtąd nie wyjdzie. Podpisałem parę oświadczeń, kurwy, puścili mnie. Mówię prawdę, kurwa, słuchaj to. Bo takim czymś jeszcze wierzę ludziom, dzięki Bogu. No i zabrali mnie, kurwa, do siebie do domu. Nie powiedziała, że ma syna pedała. I że kurwa w rękawiczkach, kurwa, bo on nie może zmywać, nie może niczego dotykać, bo kurwa rączki bolą. No i chodził cały dzień w niebieskich rękawiczkach. No i przyszedł jego chłopak Adrian do domu, który utrzymał cały dom. Katerinę, syna, kurwa, i jeszcze tu, kurwa, nierobkę jebaną, kurwa, czyli Katerinę Katarzynę Kowalską, kurwa. No i zaczęli, jak my zobaczyli na żywo, no to wiadomo, co tak się na niego patrzysz. Katarzyna powiedziała, y, chłopaki są o ciebie zazdrośni, godzina dwudziesta trzecia, idziesz na ulicę. Pierdalasz. Zaprowadziłem mnie do hostelu, gdzie kurwa był konkretny burdel. Wtedy uratował mi życie Paulo, bo facet, który, bo tam była taka, taki hostel, że była wspólna łaźnia i łazienka. Ja cały czas byłem na kamerze, na WhatsAppie z Paulo, więc facet do mnie podszedł, chodź ty kurwo dziwko, bo patrzył tylko na moją urodę. Myślał, że wiesz, coś mu zrobię. Był Anglikiem, to nie był Polak, żeby nie było. E, więc powiedział do niego, daj mi kamerkę. I powiedział do niego, wypierdalaj kurwa. Zadzwonił do kamery, powiedział, ty kurwo, gdzie go wyjebałaś? W tym momencie załatwił mi inny hostel, wyjebałem do lepszego, gdzie byłem dużo bezpieczny. Więc patrzcie, jaka to jest kurwa. A mało tego, widziała im ładniejsze mieszkanie, ludzie mnie chcieli, to sama do nich dzwoniła i mówiła, a niech pan sobie wpisze Żmudzki Andrzej.
Albo Król Aniołów. To zobaczy, kogo pani, z kim pani podpisze kontrakt za mieszkanie. Ci ludzie o dwudziestej trzeciej odzwaniali, nie ma kontraktu, nie ma mieszkania. Aż w końcu mm, przejrzałem Katarinę. Kazałem zatrzymać jej samochód o godzinie dwudziestej trzeciej. <clears throat> Tak.
Boże, już weź się uspokój, nie?
I wiesz co powiedziałem? Ty kurwo do niej. Zatrzymałem samochód, sam ze swojego telefonu wziąłem pierwsze lepsze ogłoszenie. Powiedziałem, to mieszkanie biorę. Tylko po obrazkach. A pan żartuje. Ja mówię, nie. Jutro przełożę kasę na stół i mam mieszkanie. Katarzyna miała gówno do gadania. Wiesz dlaczego? Bo ja pałeczkę przyjąłem. Pałeczkę ja przyjąłem. I w końcu podpisałem mm, umowę na Kowalskiej w Gdańsku. Bo w końcu ta, taka była kurwa wredna, że sama mi zgłaszała do mieszkańców, żebym nie miał mieszkania, kurwa. Żebym był cały czas latał po hostelach.
Andrzej, a ten y, koleś, już nie pamiętam jak on miał na imię.
A ona siebie robiła taką dobrą, wyglądającą.
Daj mi, Andrzej, daj, daj chwilę. Ten koleś, y, Mich, Michał, czy jak on tam miał, Tygrys, to on brał cię do pracy i do siebie do domu.
Daj mi dokończyć jeszcze. Wcale się nie dziwię, że dużo ludzi mówi, o, Ania to samo robi, co ona. Nie, jest odwrotnie. A po drugie, pamiętajcie, ja mam też oczy otwarte, nie jestem debilem. Jak będzie strasznie chujowo, powiem kiedy powiedzieć.
Andrzej, ja nie pamiętam jego imienia, daj mi powiedzieć.
Basta.
No wiesz, o kom to z nim pracowałeś razem.
Mariusz,